Witajcie kochani. Dzisiaj chcemy Wam pokazać, jak Kasia piecze na pyszny chleb. Kasiu, co to będzie za chlebek? Powiedz.
Chleb gryczany z nasionami konopi.
Tu mamy grykę, a tu mamy nasiona konopi. Zaczynamy!
Sypujemy do miseczki jedną trzecią miski gryki. Zalewamy ją, czekaj Dorotka, wodą, tak żeby była dwa centymetry nad gryką. Moczymy.
Zimna woda czy ciepła? Czy bez różnicy?
Może być zimna. Można zalać jeszcze serwatką. Może być smaczniejszy chlebek. O. I taką grykę odstawiamy dwanaście osiemnaście godzin. Ona wytwarza kultury bakterii. Tutaj teraz weźmiemy, zmielimy nasiona, nie mogą być całe. Nie da się ich pogryźć. Ale zmielimy je i dosypiemy. I po osiemnastu godzinach, ja tu mam przygotowane już, gryka nam fajnie, i łyżeczkę miodu jeszcze dodajemy do tego. Gryka nam fajnie już sfermentowała.
osiemnaście godzin, tak?
No po osiemnastu godzinach tak wygląda właśnie sfermentowana gryka. W międzyczasie przemieszać trzeba. Tak, i w międzyczasie, ja jeżeli to nam namacza się, ta woda będzie znikać, yy, co dwie godziny, co trzy godziny przemieszać grykę.
Mhm. To gryka z wodą i łyżkę miodu, tak?
Z wodą, łyżkę miodu i nasiona konopi. Nasion konopi sypiemy do, jak kto lubi. Jak ktoś mało lubi, to malutko dosypujemy, jak ktoś więcej chce mieć bardziej konopny, to więcej.
My dosypujemy więcej, prawda? Bo są bardzo zdrowe.
My dosypujemy dużo, tak. Konopia jest bardzo zdrowa, ma dużo witamin, dużo białka, gryka też ma dużo białka i witamin, jest bardzo zdrowym chlebem. I mogą ten chleb jeść osoby, które nie mogą jeść glutenu.
O, super.
Dobra, zabieramy się za miksowanie gryki. Boże, nasion, nasion konopi. Sypujemy trochę do Thermomixa. O, tak pół Thermomixa sypię
Mhm.
nasionek i miksujemy.
Siemanko.
I mamy zmiksowane, nie muszą być na mąkę zmiksowane. Mogą być tak tylko rozdrobnione.
Mhm.
I też fajny chlebek wychodzi. Sypujemy.
Jeszcze mówiłaś łyżkę miodu, tak?
I łyżkę miodu zaraz dodamy.
Słuchajcie, kochani, także zdrowy chlebek, bez glutenu. Ktoś nie może jeść glutenu, także sama gryka, miód i konopie. A jeśli ktoś nie ma konopi, Kasia, można to czymś zastąpić, czy...
Tak, można wszystkim. Można to zastąpić ziołami, różnymi innymi rzeczami. Kto, w zależności kto co lubi. Można zrobić ziołowy nawet.
Bo podstawową bazą jest gryka, tak?
Podstawową bazą jest gryka, miód. I można mieszać ręką. Kiedyś nasze babcie robiły to rękoma i bardzo dobrze wychodziło. O, i taką konsystencję zostawiamy. Minimum to jest dwanaście godzin. Już się pianka fajnie zrobiła. Przykrywamy ściereczką.
A im dłużej, bo mówisz, że osiemnaście trzymasz, to im dłużej to lepiej?
No ja ostatnio zaczęłam osiemnaście trzymać i zauważyłam, że ten chleb jest lepszy, smaczniejszy jest, jest bardziej suchy wychodzi ten chlebek. A teraz tu to, co mamy przygotowane. Pokażę Wam dalszą część chlebka. Jajeczka tylko muszę zdobyć.
Jajeczka od naszych kurek. Na taką miskę daję cztery jajka. Jak będziecie blendować i będzie za gęste, można spokojnie dolać trochę wody czy maślanki. I blender. I przepraszam cię, muszę się dostać. Nie blem-, nie blenduję w Thermomixie, bo strasznie zapycha. Jest gęsty i strasznie zapycha maszynę. O, jak jest taka konsystencja już, można dolać wody. Bo już idzie ciężko blendowanie i można dolać.
Mhm. Albo mówiła serwatkę czy maślankę?
Maślankę. No, maślankę.
Maślankę. Mhm.
Chociaż ser, nie, serwatkę też. Obojętnie co zostanie z nabiału, można dolewać do. Może ktoś spróbować na mleku. Nie wiem na, jak, na mleku jak wychodzi. Nigdy nie robiłam na mleku.
Gryka jest tak mięciutka, że nawet jak Wam kiedyś prądu zabraknie, to można utrzeć to w makutrze ręką. Jeszcze troszkę wody. To jest już naturalny zakwas. Bez żadnych drożdży.
Tutaj młodzież się uczy. Norbert nawet ma koszulkę dzisiaj tematyczną.
Tak. Zawsze.
I nie trzeba na jednolitą masę. Jak zostaną jakieś y, ziarenka, one są tak mięciutkie, że one w chlebie nie będą wyczuwalne.
Wczoraj piłem i kawałek kory wskoczył do oka.
I gotowe. I teraz będziemy przekładać do foremek. I foremki zostawiamy. Teraz nam powinno po sześciu godzinach wyrosnąć. Jak chleb wyrośnie, patrzymy, nie? Tak do dwunastu godzin może trwać wyrastanie chleba. I oczywiście musi być w ciepłym miejscu. dwadzieścia jeden stopni na pewno musi być w pomieszczeniu.
Jest taki długi proces, nie?
Tak. Ten chleb można robić od dwóch do trzech dni. No.
Wszystko co dobre, to trzeba poczekać na to. Dobra, bierzemy foremki.
A my już tutaj wyczekujemy. Z nie- z niecierpliwieniem.
Tu musicie tu siedzieć do jutra. <laughs>
Jak to?
Tak, on musi stać.
Musi teraz wyrosnąć.
Tak, musi wyrosnąć.
Odczekać co swoje. sześć godzin mówisz minimum, tak?
Tak, minimum. Y, nieraz czekam do dwunastu nawet godzin, żeby wyrósł. Zależy od jak, jaka temperatura jest w pomieszczeniu.
No, to się
Bo jak jest chłodno, on dłużej. Nieraz można nagrzać piekarnik, tak do trzydziestu stopni i wsadzić do piekarnika. Dół podgrzewać i on zacznie wtedy wyrastać. I można wtedy, jak on wyrośnie, na dwieście stopni ustawiam na godzinkę i chleb jest upieczony. Teraz smarujemy. O, dziękuję. Kapsułka
Oliwą, tak?
oliwą. Będzie jeszcze lepszy, jak posmaruje się smalcem. No i najważniejsza rzecz, co dodajemy do chleba, to serducho. Jak jesteście wściekłe na męża, nie pieczcie chleba, bo wam chleb nie wyjdzie.
Dlatego u nas takie pyszne chlebki są, nie? Kobietki wkładają serducho. Jeszcze, kochani, pokażemy Wam za jakąś chwilę. Tutaj Olga też pokaże Dorotkom super przepis, chleb, chleb ryżowy. Tak, dziewczyny?
O, i posypuję teraz, dzisiaj posypuję <clears throat> płatkami owsianymi, ale posypujemy też słonecznikiem, siemieniem lnianym, yy, orzechami różnymi. Kto na co ma, tak, kto na co ma ochotę.
Pestki dyni.
I możemy przełożyć.
Przypomnij, Kasia, ile, ile było tej gryki, bo widzę, że tu pięć foremek ci wyjdzie, tak?
No na tą trzy kilo na pewno wyjęłam gryki. Ja to już robię tak na oko bardziej. Nie, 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 ja ręką wszystko. O, nie zmieniła nam się gryczka, ale to nic i tak chleb. Jak się gryka nie domieli, to będzie bardziej... Nie będzie czuć tych nasion, o po prostu. Ja rękami robię, bo to jest dobra maseczka na ręce. Dużo witaminek.
Także proszę.
I tak.
Pięć brytwanek.
I tak nie do końca, bo on urośnie. Może nam wyjść z, yy, z brytwanek. I takie odstawiamy na bok.
I za sześć godzin wkładamy do piekarnika.
Tak.
Także kochani, w opi-, pod filmem udostępnimy Wam przepis, żebyście mogli sobie spróbować upiec u siebie w domu taki pyszny, zdrowy chleb bezglutenowy.
I trzeba przykryć ten chleb, żeby nie było dostępu światła. Bakterie lepiej wtedy się rozmnażają.
Proszę bardzo, tu chlebek piękny. Tu akurat urośnie nam szybciutko, mamy ciepło w kuchni.
Tak.
No to super. To widzimy się za sześć godzin.
Za sześć godzin wkładamy do piekarnika. Witamy jeszcze raz. Chlebek mamy upieczony. Chleb gryczany, bez glutenu. Bezglutenowcy mogą jeść. Tak wychodzi pięknie. Pachnie konopią i gryką. Jeszcze widać ziarenka gryki. Piekłam go w stu dziewięćdziesięciu do dwustu stopniach przez godzinę. A tutaj wychodzi piękny po przekrojeniu. Mięciutki i pyszny.
Super. Także przepis będzie pod filmem. Udostępnimy przepis.
I nasz, nasz
I zachęcamy do pieczenia pysznego chlebka.
tak jest, zdrowego, ekologicznego chlebka. Do zobaczenia.